Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Środa, trzydziestego pierwszego marca, kolejna pobudka z krypto ekipą. Dzisiaj bardzo ważny dzień dla wielu naszych projektów. Co się stało z projektem Olyseum? Czy to już koniec? Bardzo dobre wieści od PayPala i na rynku dzieje się naprawdę, naprawdę dużo. Zaczynamy oczywiście, słuchajcie, od naszej strony internetowej. Dzisiaj również duże wydarzenie w Chiliz o godzinie siedemnastej czasu polskiego. Ruszamy z kolejnym Fan Token Offering, czyli wprowadza M M A, a więc P F L. Jeżeli chcecie brać udział w tym wydarzeniu, jeżeli chcecie dowiedzieć się, w jaki sposób to zrobić, wczoraj nagraliśmy rozmowy branżowe z chłopakami z Chiliz Polska, także na naszej stronie internetowej oczywiście jest link, film jest również na moim kanale, także zapraszam, zapraszam serdecznie. I oczywiście na początku zapraszam wszystkie nowe osoby na nasze grupy na Telegramie. Tu dzieje się naprawdę dużo. Oczywiście grupa Edukacja, słuchajcie, cztery tysiące trzysta trzydzieści pięć osób. Jeżeli Cię jeszcze tutaj nie ma, jest to miejsce dla Ciebie. Grupa Hyde Park, ponad trzy tysiące osób, tam rozmawiamy o wszystkim i na Telegramie macie od nas pełne, pełne wsparcie. I po raz kolejny ponawiam prośbę, żeby nie pisać do mnie wiadomości, słuchajcie, na Messengerze dostaję dziennie po dwadzieścia trzydzieści wiadomości, nie jestem w stanie po prostu Wam odpisywać. Dziękuję również wszystkim moim wspierającym na YouTubie. Już dzisiaj najprawdopodobniej będziemy mieli w końcu tokeny N F T, które będę mógł Wam rozesłać. Kubki również się robią, także już niedługo pakieciki do Was oczywiście polecą. Dobra, słuchajcie, lecimy, bo jest dużo informacji. Nastroje są bardzo mieszane, bo dobre informacje przeplatają się z tymi gorszymi, ale jak to mówią, czasami w niektórych projektach jest tak, że trzeba zrobić, y, krok w tył, żeby zrobić dwa kroki do przodu. Zaczynamy sobie od indeksu Fear and Greed. Oczywiście chciwość wraca na rynek. Bitcoin ma się bardzo dobrze, Bitcoin znowu idzie w kierunku nowego A T H i mamy poziom osiemdziesiąt, a więc wracamy tutaj do najwyższych poziomów, jakie widzieliśmy, słuchajcie, już w marcu. Oczywiście najwyższy ten poziom to był osiemdziesiąt siedem, natomiast wybijamy się z tego dołka, ludzie znowu są chciwi, altcoiny radzą sobie bardzo dobrze, Bitcoin radzi sobie bardzo dobrze i ogólnie mamy dość pozytywne nastawienie na rynku. Bitcoin pięćdziesiąt siedem tysięcy siedemset, jeden i osiem procent w dół w ciągu dwudziestu czterech godzin, Ethereum tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt siedem, no i oczywiście altcoiny standardowo, e, jest tak, że jednego dnia któreś tam altcoiny idą mocno do góry, także dzisiaj BitTorrent, Filecoin, Mask Network, Nervos to są pozycje, e, które gdzieś tam, e, gdzieś tam poszły najmocniej. O, nawet Tron, słuchajcie, osiem procent. Ja czekam tutaj, aż Tron w końcu wystrzeli, żeby zrealizować swoje zyski. Czekam, aż Justin Sun w końcu zrobi porządek w tym ekosystemie, ale oczywiście na spokojnie. Zobaczmy sobie, jak wyglądają wpływy i wypływy z giełd, bo to jest również bardzo ważne. I tutaj mamy, słuchajcie, zmianę. Dzisiaj pierwszy raz od jakiegoś czasu mamy sytuację, że więcej bitcoina na giełdy jest wpłacane niż z giełd wypływa. Oznacza to, że większość osób chce tutaj najprawdopodobniej realizować swoje zyski na bitcoinie. Jeżeli chodzi o Ethereum, To tutaj się nie zmienia, a więc mamy dalej sytuację, że więcej jednak jest z giełd wypłacane niż wpłacane i jeżeli, słuchajcie, chodzi o Tethera, to również tutaj wpływy są większe niż wypływy, a więc ludzie cały czas chcą tutaj dokupować. Oczywiście są to dane poglądowe, natomiast jest to jedna z rzeczy, która mówi nam, jak zachowują się inwestorzy. Przeskakujemy dalej, słuchajcie, jesteśmy na Twitterze Williego Wu. Mega, mega tweet, który daje gdzieś tam bardzo mocno do myślenia i daje ten szeroki obraz. Żyjemy w czasach prawdziwej rewolucji finansowej. Czy to komuś się podoba, czy nie, pewne rzeczy się zmieniają. Żyjemy w czasach, kiedy aktywa cyfrowe wchodzą bardzo mocno z buta do mainstreamu. Sam Bitcoin i kryptowaluty wchodzą coraz bardziej już nie tylko do inwestorów prywatnych, ale również do inwestorów instytucjonalnych, do instytucji, do banków, do funduszy, nawet do spółek rządowych. Także to jest absolutnie fenomenalny czas i jeżeli dzisiaj mamy szansę żyć w takich czasach, to możemy być z tego naprawdę, naprawdę zadowoleni. Willy Woo bardzo fajnie to pokazał, jak zmienia się ta droga, jak wygląda ta rewolucja finansowa i tak jak te stare zestawienie wyglądało, że pieniądze właśnie trafiały z banku przez wizę do klientów, to teraz jest tak, że z krypto będą trafiać do wizy i potem do klientów. Oczywiście to, co można zauważyć, to że bank, to to, że kryptowaluty będą zastępować banki. Oczywiście te projekty, te rozwiązania DeFi'owe, te lendingi, te wszystkie rzeczy związane właśnie z wykorzystaniem kryptowalut do DeFi'u, one działają już bardzo dobrze, natomiast to jest ciągle początek, to jest kropla w morzu, jeżeli porównamy sobie to z tradycyjną bankowością. Natomiast absolutnie widzę to tak samo, żyjemy w czasach niesamowitej rewolucji i coraz więcej osób otwiera oczy, coraz więcej osób myśli gdzieś tam o swoich pieniądzach trochę inaczej, zaczyna szukać innych rozwiązań, bo widzi, co dzieje się na świecie. Widzimy, co dzieje się na świecie, dlatego inwestujemy swoje pieniądze nie tylko gdzieś tam w klasyczne aktywa, ale również w nowe technologie i w rzeczy, które mogą się niesamowicie rozwinąć. Także bardzo fajny tweet, bardzo mi się to podoba. Moje myślenie jest absolutnie takie same. To jest rewolucja, której po prostu wszyscy, którzy gdzieś tam są na tym rynku, są jej częścią. Muszę nawiązać również do meczu Anglia-Polska, a więc ważne, mega wydarzenie dla każdego kibica piłki nożnej. Oczywiście zagramy bez Roberta Lewandowskiego, więc ten skład jest dość mocno osłabiony. Natomiast chciałem Wam powiedzieć, bo wiele osób pytało mnie o tej całej akcji z klękaniem, co ja myślę, pytaliście też na grupach, nawet w wiadomościach prywatnych. Słuchajcie, ja uważam, że tego typu akcje absolutnie nie są potrzebne, tak? Klękanie kojarzy się w ogóle z czym innym i jest wykorzystywane gdzie indziej, tak? Można oczywiście pewne idee popierać, można pewne idee szanować, natomiast tego typu akcje uważam, że nie są potrzebne i w mojej prywatnej opinii absolutnie nie widzę tutaj żadnego moralnego uzasadnienia, żadnego powodu, żeby nasi zawodnicy mieli właśnie klękać w związku z tą akcją, także myślę, że tak się nie stanie, ale oczywiście jest to moje prywatne zdanie. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej, jesteśmy na BeInCrypto, Tether jest w pełni zabezpieczony przez rezerwy, twierdzi Mur Kajman. Oczywiście To jest rzecz, o której mówimy bardzo często. Dzisiaj zastanawiamy się, czy Tether ma pokrycie. Tether, a więc największy obecnie stablecoin, stablecoin z największą kapitalizacją na rynku. Ja również sam mam bardzo dużo Tethera. No i tutaj zgodnie z tą wypowiedzią Tether jest w pełni wspierany przez rezerwy Tether Holding Limited. Co więcej, rezerwy Tethera dla U S D T są większe niż kwota potrzebna do ich, y, wykupu. Oczywiście patrzymy zawsze na dwie strony medalu. Bardzo cieszą mnie tego typu informacje. Z tego, co tutaj wyczytałem, ten raport jest dość solidny, jest rzetelny, jest skonsolidowany. Także mam nadzieję również, że Tether ma te pokrycie, bo dzisiaj Tether jest stablecoinem, który odgrywa na rynku bardzo, bardzo ważną rolę. Tether jest na wszystkich największych giełdach, jest w parach do wielu, wielu naprawdę pozycji i wychodzenie do stablecoinów daje nam właśnie inwestorom dużo więcej możliwości niż mielibyśmy wychodzić na przykład do Bitcoina, do Ethereum czy z jednych altcoinów do drugich altcoinów. Oczywiście ja również swój portfel zabezpieczam. Dzisiaj również mam bardzo dużo U S D C i staram się dzielić to mniej więcej po pięćdziesiąt. Na początku miałem oczywiście dużo więcej Tethera, teraz staram się robić równowagę, natomiast na Tethera patrzę bardzo spokojnie. Nic złego nie dzieje się na giełdach, mamy coraz więcej pozytywnych informacji na temat pokrycia, dlatego uważam, że gdzieś tam Tether jest ciągle, przynajmniej w mojej prywatnej opinii, pozycją godną zaufania. Lecimy sobie dalej. Batalia deksów, słuchajcie, to się toczy. PancakeSwap dogania Uniswap. Oczywiście teraz ze względu na opłaty na Ethereum mamy niesamowity wzrost ruchu na Binance Smart Chain, a więc te deksy, które mogą to wykorzystywać, również bardzo, bardzo mocno działają i walczą gdzieś tam o klienta. Także niesamowity również wzrost samego PancakeSwapa. Ja bardziej patrzę w kierunku OneIncha, tak jak Wam mówiłem, tam również mamy Binance Smart Chain. Jest to dla mnie projekt, który jeszcze może bardzo mocno się rozwinąć, natomiast wiem, że na Pancake'u, na tych innych rzeczach opartych o B S C, na tych różnych farmach wiele osób, wiele osób działa i tak jak mówię, gdzieś tam te deksy idą w bardzo dobrą stronę. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. PayPal wprowadza rozwiązanie płatności Crypto Checkout. Oczywiście PayPal, y, bardzo mocno wchodzi na rynek kryptowalut, ma już zatrudnionych ludzi do tego, żeby właśnie robić pewne rzeczy związane z kryptowalutami. No i dzisiaj bardzo ważna informacja, klienci PayPal w U S A wkrótce będą mogli kupować za pomocą kryptowalut. PayPal pozwoli na płatności za pomocą, uwaga, Bitcoina, Ethereum, Bitcoin Casha i Litecoina. Za konwersję kryptowalut na dolary nie będą pobierane żadne dodatkowe opłaty. Bardzo ciekawa sytuacja, duży jednak news, bo tak jak zawsze sobie o tym mówimy, PayPal jest dużym graczem i widać, że przychylnie patrzy w kierunku kryptowalut, wprowadza również kryptowaluty, także również PayPala bardzo, bardzo mocno obserwujemy. Procesor płatniczy, który powiedział dzisiaj absolutnie zdecydowanie tak, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut. Jajka N F T Polkadot generują jeden milion dolarów opłaty za gaz. Oczywiście wiele osób tutaj te jajka odbierało. Jest to kolejny temat, kolejna rzecz, która pokazuje, jak duże szaleństwo mamy na tym rynku N F T, jak to wszystko się, się gdzieś tam zmienia, tak? Dzisiaj wiele osób mówi, że wiele tych projektów nie ma wartości i również po części muszę się z tym zgodzić. Natomiast przypomnijcie sobie te, y, kiedy byliście młodzi, jedni zbierali puszki, inni zbierali znaczki, inni zbierali kapsle, niektórzy kolorowe karteczki, tak? Ja sam je zbierałem, się wymienialiśmy. Czy to wszystko dzisiaj w kontekście tych wielu lat ma jakąś wartość? Pewnie nie. Dlatego na rynku N F T również będą projekty bardzo wartościowe, będą projekty, które będą tokenizować sztukę, będą projekty, które będą wnosić wartość, będą gry oparte na blockchainie, które będą miały właśnie tokeny N F T i będą bardzo dobrze zarabiać i prosperować, ale również będą takie projekty, które przeminą wraz z tym hypem, wraz z tą modą i gdzieś tam odejdą. Ja uważam, że najlepsze jeszcze przed nami. Uważam, że wiele projektów opartych właśnie o N F T dopiero powstanie, dopiero się stworzy. Dzisiaj mamy wiele projektów, które są prekursorami tego rynku i tak naprawdę jeszcze w mojej opinii najlepsze przed nami. Natomiast y, ja tego jajka nie odbierałem. Jak ktoś trafił, słuchajcie, to dajcie znać i dajcie w ogóle znać, jaka cena jest teraz na zdecentralizowanych marketplace'ach, jak to wygląda, bo bardzo mnie to ciekawi. Lecimy sobie dalej. Jesteśmy na Kompariku. Bitcoin znajdzie się w portfelu jednego biliona osób w przeciągu czterech lat, twierdzi Willy Woo. Oczywiście cały czas możemy powiedzieć, że Bitcoin jest na wczesnym etapie rozwoju. Nie mam na myśli tutaj ceny, ale mam na myśli to, jak wiele dzisiaj osób wie o Bitcoinie i ile osób używa Bitcoina i kryptowalut. Słuchajcie, jesteśmy na poziomie dwóch procent, jeżeli chodzi właśnie o globalną społeczność, jeżeli chodzi o używanie Bitcoina. To jest naprawdę niewiele, to jest kropla w morzu. Natomiast dzisiaj ta droga, która się dzieje, a więc zainteresowanie inwestorów instytucjonalnych, banków, pójście właśnie w tym kierunku, wrzucanie kapitału i dywersyfikowanie swojego portfela przez gigantów pokazuje, że idziemy absolutnie w dobrym kierunku. Oczywiście kolejne lata to będą również lata przełomowe, natomiast cały czas można jednak mówić o tym, że jeżeli chodzi o adopcję kryptowalut i adopcję o bitcoina, jesteśmy na początku drogi. A więc jak gdzieś tam za parę lat będziemy rozmawiać, być może na moim kanale, to osoby, które wytrwają ze mną te kilka lat, będą, będzie można powiedzieć, że jesteście takimi wczesnymi adoptorami bitcoina. Oczywiście pamiętajcie, żeby dać subskrypcję, żeby dać łapę w górę. Dla Was to sekunda, a dla mnie jest to bardzo, bardzo ważne. Lecimy po kolejny poziom, po trzynaście tysięcy subskrybentów i za każdą subskrypcję serdecznie, serdecznie dziękuję. Lecimy sobie dalej. Zyski z bitcoina muszą być opodatkowane w Indiach pomimo braku stosownych przepisów. Tutaj słuchajcie, bardzo ciekawa informacja. Interpretacja pojawia się w momencie, gdy kraj chce całkowicie zakazać obrotu cyfrowymi walutami. No i tutaj Oczywiście zakazujesz, ale podatki bierzesz. Takie przypadki mieliśmy już, mieliśmy już w przeszłości, natomiast mam nadzieję, że sytuacja w Indiach się wykle-, wykreuje. Indie jest to ważny region, jeżeli chodzi o rozwój kryptowalut i to właśnie w tego typu rejonach kryptowaluty mają bardzo dużo do pokazania, dużo rozwiązań mogą wprowadzić. Patrzę też tutaj w kont-, w kontekście Chiliz, które chce wejść na rynek indyjski, także zobaczymy, zobaczymy jak ta sytuacja tutaj z Indiami się rozwinie. Natomiast jest to bardzo ważny region w mojej opinii dla całego świata kryptowalut. Dzisiaj wyjątkowy oczywiście dzień, bardzo dużo dzieje się w naszych projektach. Carbon rusza, wersja beta, ja jeszcze nie testowałem, dopiero jak skończę pobudkę, usiądę, zaloguję się. Wiem, że kilka osób miało problemy z logowaniem, są też informacje na medium podane, że takie problemy mogą występować, natomiast zobaczymy, jak wygląda platforma, jak działa. Obecnie, jeżeli chodzi o cenę zero trzydzieści jeden, także mamy bardzo me-, mega dobry wynik, jeżeli chodzi o tą fazę, kiedy myśmy kupowali, a więc od tego public sale'a. Y, jesteśmy obecnie, słuchajcie, dwadzieścia trzy procent poniżej A T H, które było na poziomie zero czterdzieści jeden. Jak tu widzę cenę? Moim zdaniem spokojny, stabilny rozwój wraz z rozwojem platformy. Jeżeli platforma będzie działać, jeżeli pokaże dobre rozwiązania, przede wszystkim musi tutaj pójść duży wzrost użytkowników, słuchajcie, całego Carbona. To jest bardzo, bardzo ważne. Ten projekt jest ciągle na początku. Ruszy platforma, będziemy oceniać. Słuchajcie, mamy dopiero dwa tysiące hodlerów, y, właśnie, y, Carbona, także to jest absolutnie początek. Na spokojnie będziemy oceniać. Ja cieszę się, że udało mi się wejść w tej początkowej fazie i liczę na to, że Carbon powalczy tutaj z gigantami i stworzy w końcu pierwszą dobrą, mocną, zdecentralizowaną, bezpieczną platformę social mediową opartą właśnie o blockchaina. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Jesteśmy oczywiście przy Orion Protocol. Dzisiaj również rusza, rusza w końcu Orion. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, zobaczymy, jakie rozwiązania. Także tak jak mówię, to jest ważny, bardzo ważny dzień dla całej naszej społeczności. Ja nie mogę już się dote-, doczekać tego startu. Zobaczymy, jak to będzie tutaj wyglądać. Jeżeli chodzi o cenę Orion, zobaczmy sobie, y, jak to wygląda dzisiaj. Czy tutaj już coś poszło, czy było wcześniej sell the news. Słuchajcie, dwadzieścia trzy dolary dwadzieścia dwa. Jesteśmy obecnie, słuchajcie, dwadzieścia jeden procent poniżej A T H. Ja tu wchodziłem na poziomie czterech dolarów i dwunastu dolarów, także jest dobry plus. Natomiast cały czas na spokojnie czekam, jak ruszy platforma. Myślę, że również tutaj cenowo mamy bardzo dużo do zrobienia. Także duży krok dla tego projektu. Zobaczymy, jak tutaj to się rozegra. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście temat od wczoraj, o którym głośno, to jest Olyseum i chciałbym tutaj opowiedzieć Wam, co się tak naprawdę wydarzyło, bo wiele osób, y, pyta. Zacznijmy sobie od tego, że została uwolniona duża ilość tokenów i o tym wiedzieliśmy. Wiedzieliśmy, że trzydziestego marca zostanie uwolniona duża ilość tokenów i ja również, wchodząc w ten projekt, o tym mówiłem. Natomiast uznałem, że mimo wszystko wejdę na, na I E O na probicie I tak jak mówiłem, zawsze wchodzę poziomami, tego staram się Was uczyć, więc pierwsze i drugie zakupy zrobiłem na probicie i wczoraj przy tym dumpie ceny oczywiście dokupiłem bardzo dużą ilość tokenów po to, żeby uśrednić sobie cenę. Oczywiście można było to lepiej rozegrać, zawsze można zrobić coś lepiej, nigdy nie jest tak, że można zrobić coś idealnie. Natomiast ja podjąłem tutaj ryzyko, uznałem, że mimo wszystko nie będzie tak dużego dumpu, nie spodziewałem się takiego dumpu, pewnie nikt z Was się nie spodziewał, natomiast od wczoraj wylewają się bardzo duże wiadra pomyi, że tak powiem, na projekt. Wiele osób pisze, że to scam, no i tutaj chciałbym powiedzieć, jak to wygląda z mojej strony. Pierwsza sprawa jest taka, że to, że tokeny zostały uwolnione, było napisane wyraźnie w white paper. Weźmy pod uwagę, że byli inwestorzy, którzy kupowali ten projekt po cenie zero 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 jeden, a więc za grosze, i te tokeny zostały uwolnione. Oczywiście ja również myślałem, że nie będzie aż tak długie, dużego zrzutu, natomiast przede wszystkim trzeba powiedzieć jasno, że tutaj zespół nie ponosi za to odpowiedzialności, dlatego że moim zdaniem większym strzałem w kolano byłoby to, gdyby te tokeny zamknęli i nie pozwolili tym early inwestorom, tym osobom, które wchodziły trzy lata temu w ten projekt, po prostu tych tokenów sprzedać. Oczywiście potężny dump, wieloryby wypuściły te tokeny, dlatego zespół moim zdaniem mimo wszystko postąpił fair, dlatego że dotrzymał zasad private sale'u i dotrzymał zasad zapisanych właśnie w white paper. Oczywiście nie sądziłem, że te wieloryby aż tak mocno to zrzucą, natomiast tak jak mówię, jak ktoś kupował to w tej cenie, o której mówiłem, to sprzedając nawet to za grosze jest razy cztery do przodu. Kolejna rzecz, I E O na Probicie. Oczywiście tam kupowaliśmy w cenie zero pięć i zero sześć dolara, natomiast wiele osób się zastanawia, po co tak naprawdę te I E O zostało zrobione, skoro zespół wiedział, skoro ludzie wiedzieli, że będzie takie uwolnienie właśnie tokenów i najprawdopodobniej spowoduje to dump ceny. Ja patrzę na to trochę z innej perspektywy. Dla mnie fundamentalnie w tym projekcie nie zmienia się nic. Po pierwsze, produkt cały czas działa, produkt jest, team się nie zmienia, wszystko jest tak jak powinno, white paper, roadmap jest realizowany, mimo że nie wszystko być może nam się podoba i uważam, że tutaj ten projekt ma jeszcze bardzo dużo do udowodnienia. Weźmy pod uwagę taki scenariusz, oczywiście to są tylko moje domysły, że te I E O na Probicie, które się zakończyło, bo przy-, przypominam, że dwie rundy są zakończone i jest tam zebrane bardzo dużo pieniędzy. W tym momencie zespół ma bardzo dużo możliwości po to, żeby postawić ten projekt na, na nogi i ruszyć na nowo. Oczywiście tokenometria została źle zrobiona i to są fakty, tak? Natomiast trzy lata temu być może inna była wizja projektu, być może nikt nie sądził, że pójdziemy w tym kierunku, no i pewne rzeczy, pewne błędy, które popełnili na początku, y, musiały być tutaj skorygowane. Dzisiaj prawda jest taka, że dzięki temu, że zrobili I E O na Probicie, mają bardzo duży kapitał. Mając duży kapitał, mają bardzo dużo rozwiązań, żeby postawić ten projekt na nogi. Mogą na przykład dzięki temu kapitałowi skupić tokenu z rynku, zrobić jakieś spalanie, zmniejszyć ilość tokenów i myślę, że jeżeli myślą o tym projekcie poważnie, to właśnie w taki sposób to rozegrają.
Nie wierzę, że jest to przypadek, że gdzieś tam te I E O na probicie zostało zrobione w tej cenie i w tym czasie i uważam, że dzisiaj właśnie to, że zrobili te, te I E O, moim zdaniem uratuje ten projekt, dlatego że mają kapitał, a mając kapitał można zastosować tutaj bardzo, bardzo wiele rozwiązań. Oczywiście kupując te tokeny w I E O podjęliśmy ryzyko. Podjęliśmy ryzyko wszyscy, którzy są w tym projekcie. Gdzieś tam pisaliśmy o takim scenariuszu, natomiast bardzo ważne jest to, że ja dzisiaj, bo wiele osób pytało, co ja robię, ja wczoraj po-, przy tym dumpie, słuchajcie, przy cenie zero kropka zero cztery dokupiłem bardzo dużą ilość tokenów po to, żeby to uśrednić. Dlaczego? Dlatego, że cały czas mam wiarę w projekt i to, co się stało, było zapisane w white paper i uważam, że gorsze byłoby, gdyby oszukali tych wczesnych inwestorów i nie zrobili tego zrzutu, nie oddali im tokenów. Zachowali się tutaj bardzo fair, natomiast teraz pytanie jest, czy te błędy, które zostały popełnione na początku, zostaną skorygowane. W mojej prywatnej opinii tak. Dopiero kiedy zobaczę, że projekt nie realizuje założeń, że aplikacja się nie rozwija, wtedy dopiero podejmę decyzję, co z tym robić. I teraz bardzo ważna rzecz, bo ktoś pyta, no ale dlaczego taki dump, skoro projekt tak się rozwija? Słuchajcie, projekt jest na początku, projekt absolutnie dopiero raczkuje. Dump jest spowodowany tym, mamy, słuchajcie, dopiero dwa tysiące trzysta piętnaście inwestorów właśnie Olyseum, to jest kropla w morzu. Nie było możliwości, żeby tak mała, ta, tak mała liczba portfeli, tak mała liczba ludzi, którzy interesuje się tym projektem, skupiła tutaj te tokeny. Rynek nie był w stanie wchłonąć tak potężnych zrzutów, które, przypominam, jeszcze się nie skończyły. Natomiast tak jak też patrzymy sobie, słuchajcie, od, zobaczcie, od dwudziestego dziewiątego mieliśmy liczbę hodlerów tysiąc, a więc ta liczba się podwoiła. Wieloryby zrzucają tokeny, ale pojawiają się nowi inwestorzy. Weźmy pod uwagę też to, że osoby, które wchodziły na probicie przy tej cenie zero przecinek pięć, w tym ja jestem taką osobą, to my mamy już inną wizję projektu i my gdzieś tam wierzymy, że te produkty, które pokazał team, te rozwiązania mają szansę odnieść sukces na tym rynku. A więc te wszystkie rzeczy, jeżeli sobie zbieramy, gdzieś tam w mojej prywatnej opinii dają obraz pozytywny co do tego projektu. Natomiast jeżeli ktoś poczuł mocne kucie w czterech literach i uznał, że tego typu zachowania, tego typu rzeczy, które się wydarzyły, negatywnie wpłyną i gdzieś tam blokują ten projekt, to po prostu trzeba z projektu wyjść i się przestać nim interesować i pójść dalej. Mamy bardzo wiele projektów, które robią bardzo dobre wyniki, rynek sam oferuje wiele rozwiązań, natomiast ja trzymam się starej, prostej zasady. Bądź chciwy wtedy, kiedy inni się boją. Wtedy, kiedy ludzie się bali, kiedy pisali o skamie, o końcu projektu, mimo że wszystko było ustalone wcześniej, ja skupowałem swoje Olyseum i zrobiłem tutaj bardzo duże zakupy i dzięki temu dumpowi mam dziesięć razy tyle tokenów, ile chciałem mieć początkowo. Oczywiście Czy tutaj da się zarobić? Zobaczymy. Te moje zakupy już są na dobrym plusie. Natomiast tak jak mówię, ja patrzę na ten projekt długoterminowo i teraz będę oceniał każdy ruch, będę sprawdzał, jak projekt poradzi sobie z tym dużym uwalnianiem, które jest jeszcze również przed nami i w jaki sposób przede wszystkim marketingowo wykorzystają potężne środki, które zebrali na Probit. Moim zdaniem akcja z Probitem była zaplanowana, potrzebowali kapitału, yy, też. Jeszcze raz powtarzam, to, że rozdali tak dużo na początku, bo tam były też darmowe tokeny, to, że ten private sale był taki tani, to spowodowało, że te wieloryby zrzuciły te torby, pozbywają się, a teraz jeżeli projekt będzie się rozwijał, to do projektu będą dołączać inwestorzy świadomi, którzy widzą potencjał tego produktu. Jak to się rozegra? Zobaczymy. Ja jestem pozytywnie cały czas nastawiony, dopóki nie zobaczę, że coś złego dzieje się w produkcie, w teamie, dopóki nie zobaczę, że projekt nie robi marketingu, cały czas jestem tutaj w tym projekcie i jestem z niego bardzo zadowolony. I może być jeszcze tak, że historia da fajnego psikusa i te wejście, ten dump to będzie jedna z moich najlepszych decyzji, jakie podjąłem, bo teraz pamiętajcie, że jeżeli wchodziliśmy na probicie i teraz ktoś dokupił, bo widzi wartość w projekcie, to uśrednił sobie cenę, tak? I teraz mimo, że na probicie płaciliśmy zero przecinek pięć czy zero przecinek sześć właśnie tutaj dolara, w zależności od tego, kto kiedy wchodził, no to jeżeli sobie uśrednił i podzieli to sobie, to ta średnia będzie bardzo niska i cena za token uśredniona jest naprawdę na bardzo dobrym poziomie. U mnie już niewiele tak naprawdę brakuje, jeżeli projekt tutaj wejdzie na dziesięć centów, to ja już jestem praktycznie na zero, także jestem bardzo zadowolony. Natomiast jeszcze raz powtarzam, dzisiaj piłka i karty są po stronie projektu. Mają całą talię kart, mają Jokera, bo mają niesamowity kapitał z Probitu, mają społeczność, która zaczyna się budować, mają produkt, mają partnerstwa, stoją za tym głośne nazwiska, więc podchodzę do tego bardzo spokojnie. Natomiast mam nadzieję, że tutaj też odebraliście swoje lekcje, to co Wam mówię w każdej pobudce. Kupuj i sprzedawaj poziomami. Dlatego też przy wejściu na Probit mówiłem o tym wielokrotnie, że trzecie zakupy zostawiam sobie na listing na Uniswapie, bo każdy wiedział o tym, że może tak się skończyć. Oczywiście takiego poziomu ceny się nie spodziewałem. Patrzę na to też z punktu przedsiębiorcy i gdzieś tam rozumiem te wieloryby, które zrzuciły, bo i tak są tutaj czterysta czy siedemset procent do przodu, a to jest bardzo dobry zysk, patrząc od tej fazy właśnie presale. Natomiast moim zdaniem można było z tego wyciągnąć dużo więcej, wystarczyło trochę poczekać, sprzedawać poziomami, ale nie mój cyrk, nie moje małpy, moje Oli jest w portfelu, jest na probicie i na spokojnie sobie czekam. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Oczywiście dzisiaj potężne wydarzenie dla Chiliz. Jeżeli nie wiecie jeszcze, w jaki sposób tutaj przystąpić do tego fan token offering i chcielibyście zakupić swoje pierwsze fan tokeny, chcielibyście wejść do projektu, to wczoraj nagraliśmy Wam takie A M A, gdzie daliśmy podsumowanie, odpowiedź, jak kupić, jaki jest potencjał. Zapraszam wszystkich, link jest i na stronie, i na moim YouTubie. Lecimy sobie dalej. Oczywiście bardzo dużo dzieje się w Crypto kropka com. Jesteśmy po mainnecie, jesteśmy po starcie platformy N F T, jesteśmy po starcie dużego superchargera na Engine'ie.
Teraz też można jeszcze było zatwierdzać swoją alokację właśnie w Syndicate, także na Flow. Ja również ją zrobiłem, maksymalna alokacja przy dziesięciu tysiącach na stake była pięć tysięcy, także myślę, że tu również będzie dobry wynik. Oczywiście z okazji mainnetu jest konkurs, także i dla nowych użytkowników wszystko przeczytacie sobie tutaj oczywiście na Medium. No i mamy nowe pary dla U S D C. Dzisiaj U S D C ro-, robi bardzo dobre wyniki ze względu właśnie również na tą współpracę z Visą, na Crypto kropka com, dlatego każda kolejna para powoduje więcej możliwości na giełdzie Crypto kropka com, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Jeżeli chodzi o Crypto kropka com, to oczywiście platforma N F T, no i słuchajcie, rusza kore-, kolekcja Snoop Dogga. Wiele osób zna tego rapera, wiele osób tu się interesuje. Myślę, że to się sprzeda bardzo, bardzo szybko. Ja akurat tutaj w te N F T nie inwestuję. Gdzieś tam mój kapitał jest przerzucany w innym kierunku. Natomiast na pewno duże wydarzenie i bardzo głośne nazwisko, głośne partnerstwo dla całego Crypto kropka com. Lecimy sobie dalej. Oczywiście Binance, y, bardzo dobrze wypadł ostatni launch pool na Alice. Y, niedługo Wam pokażę wyniki, czekam aż to się zakończy. Y, bardzo fajne naliczenia. Mamy też, y, uruchomienie nowego launch poolu, y, również zrobię Wam o tym film, także tutaj również pasywka na Binance jest. Testujemy Carbona, czekamy start na Orion Protocol. Obserwujemy Olyseum, obserwujemy Bitcoina. Zapraszam wszystkich na grupy, łapka, subskrypcja, lecimy z naszymi tematami. Dzięki za uwagę, hej ekipa!